Kamikadze, tak mówili kamikadze.
Because you move me, baby, don't you prove me.
Dzień dobry wszystkim. Czwartek, no Ford, tak jak mówiłem wczoraj, się zesrał. Ciężko się oddycha, wszędzie czuć taki, że tak powiem, w powietrzu gnojówkę taką, jakby. I to nie żart, nie wiem, o co tu chodzi, ale bez kitu. No, za przeproszeniem, jebie gównem wszędzie, szczególnie w tych miasteczkach. Przyjechałem tu do miasteczka zobaczyć, czy jest jakiś protest, jak jest, to tam zaraz pójdę. Ale no to jest takie miasteczko, no ciekawe, no. Jest tu sporo antykowidian, bo nawet sporo osób znam stąd. Na ogół protesty zaczynają się o 13, więc się powinni gdzieś ludzie gromadzić. Jest za 8 13, więc jakby coś było, to pójdę chętnie dołączę. Prawda, miałem robić zakupy, ale z drugiej strony nic tam im nie brakuje. No sytuacja jest taka, że ten bałwan, znaczy no bałwan, no to społeczeństwo niestety, no jest turbo covidiańskie obecnie. Tak jak mówię, bieda nie zajrzała jeszcze do garków, rząd płaci. I mamy taką sytuację, że on uznał, że 30% jego wyborców, którzy się nie chcą fastrygować, spisał widać chyba na straty i się zaczął obawiać, że 70%, które się chcą fastrygować i które są turbo-covidianami, oczekuje jakichś bonusów za to, że się dziabnęli. I jednak poszedł w tym kierunku. Moim zdaniem wybory przegra. Trudeau go rozegrał jak dziecko. Wczoraj jeszcze przed tą jego decyzją wystąpił Trudeau tak 40 minut wcześniej. Obiecał zasiłeczki, że taki zasiłeczek $10 na każde dziecko dziennie będzie wypłacał rząd teraz. <laughs> Nie wiem, czy codziennie będzie komuś $10 na konto wpływało od każdego dzieciaka, czy zrobią to tygodniowo, miesięcznie. Nie wiem, no ale obiecał opór w ogóle zasiłków. Jako że dużo Kanadyjczyków ma potężne problemy psychiczne, to w ogóle ileś tam miliardów na leczenie chorób psychicznych w tej chwili i uzależnienia od narkotyków, bo tu ludzie popłynęli solidnie z melanżem tego typu, może dlatego jebie gnojem. Tak w okolicy, ale no strach okno otworzyć, nie żartuję. Nie wiem, o co tu chodzi. Jeszcze dodatkowo jest taka sytuacja, że w ogóle zapowiedział tyle zasiłków socjalnych, że za same te zasiłki socjalne przez 3 lata najbliższe mają kosztować 78 miliardów dolarów. Same w ogóle te zasiłki socjalne są 3 razy większe niż planowane w ogóle przychody przez budżet tego Trudeau i jeszcze bezczelnie, mimo że wybory są za 18 dni, to mi przerwał w ogóle kampanię, bo ludzie za nim tam jeżdżą i mu dokuczają. Bezczelnie ogłosił budżet w ogóle na przyszły rok teraz, a nie czekał na to, jaki będzie wynik po wyborach, bo ten budżet jest zarazem oczywiście wielką obietnicą socjalną. Dodatkowo w pełni finansowanie aborcji z państwa, że każda Klinika aborcyjna musi już teraz wykonywać na polecenie, bo tam się niektórzy buntowali, niektóre odmawiały, teraz już muszą. Państwo idzie im zwracać, to też jest populizm względem lewaków. No i też wszyscy mają oddać broń maszynową i szturmową, rząd legalnie zakupioną, rząd im zapłaci kasę i mają przynieść. I to jest wszystko na życzenie pracodawców, na życzenie robione szczególnie te paszporty już. W ogóle dzwoniły do mnie dwie znajome, że dostały dzisiaj maila, że pracodawcy będą oczekiwać, że do 20 października, żeby się zafastrygowali, a jak nie, to będą testowani co kilka dni. No ja tylko czekam, bo ten nasz biznes jest tak zwany essential, stacja benzynowa. Kiedy wydadzą teraz takie polecenie, że pracownicy essential biznesów też się mają zafastrygować albo testować co 2 dni, no ogólnie może się okazać, że tu się nie da żyć za chwilę. I to jeszcze tak jak mówię, to przecież oni sobie nie zdają sprawy, że to oni myślą, że się zafastrygują raz czy dwa i że to będzie koniec tego. Kanadole mają to do siebie w ogóle, że oni się nie bardzo orientują i interesują, co się na świecie dzieje poza ich krajem, ewentualnie w Ameryce. To jest wszystko, co wiedzą, ale co się dzieje w takim Izraelu, to jak ja im mówię, że podwójnie zafastrygowany już jest traktowany jako niezafastrygowany, to nie mogą uwierzyć w ogóle, więc niewiarygodne historie. Boję się aż to mówić, ale żebyśmy nie wpadli w ogóle w pułapkę tych fastryg. Tego się boję jako ludzie niezafastrygowani, ponieważ no coraz więcej się słyszy, że ci niedziabnięci przechodzą coraz ciężej niby TT. I teraz jest pytanie, czy oni przechodzą ciężej, czy w szpitalu oni są traktowani inaczej, szczególnie ci liderzy, jak są znani powszechnie, tacy ludzie, że się sprzeciwiali, czy są traktowani w szpitalach jakoś gorzej, czy ktoś im pomaga w ogóle opuścić ten świat, czy naprawdę teoria belgijskiego wirusologa o tym, że to gówno na początku niegroźne poprzez masowe fastrygi tak dużej ilości ludzi w tak krótkim czasie zacznie mutować i stanie się naprawdę niebezpieczne, bo ciężko to wyczuć. Tu mi opowiada z kolei moja bardzo bliska znajoma, że była w niedzielę na weselu z wujkiem. Wujek 67 lat, wódeczka, melanżyk, densor do 4 rano na parkieciku, a to mamy co dzisiaj czwartek i dzisiaj chłop leży na ojomie w piączce i mówią, że góra mu życia do niedzieli dają. No a jeszcze w niedzielę tańcował. Oczywiście też wróg fastrygowania i tak dalej. I teraz jest pytanie, czy oni nas naprawdę nie będą zarażać czymś mało przyjemnym. I ogólnie doprowadzą do tego, że się duża ludzi, część znowu dofastryguje, bo nie będzie miała wyjścia, <laughs> to znowu zmutuje No i będzie to dotąd się ciągnęło, że powstanie wersja Mu czy W, nie powiem komu, tak jak już teraz mówią, i że na nią w ogóle żadne fastrygi nie zabezpieczają i nie działają. I tyle, nie? Wersja zwolenników końca świata się może ziścić. <laughs> Oczywiście tego typu wersja końca świata się nie ziści, żartuję, no ale końca świata jaki znamy z pewnością, ponieważ no może się nie dać żyć tak już, naprawdę. Coraz więcej ludzi, powiem szczerze, z którymi mam kontakt, z którymi rozmawiam, do mnie pisze lub dzwoni, że i ja mam zresztą często podobne uczucia, że wzbudza się w człowieku jakaś taka agresja, w szczególności jak się ma taką robotę jak ja, gdzie się ma około 2000 osób dziennie. Widać, że ludzie są po prostu, no zachowują, jakby im słoń na głowę stanął i nie chciał zejść, nie? Cały czas się polewają, są przypanikowani i tak dalej. No bez kitu ludzie niektórzy do mnie mówią, że jestem jedynym sprzedawcą w promieniu 100 kilometrów, który obsługuje ludzi bez szmaty na mordzie. No nie wyobrażam sobie naprawdę. Jest upał, klimatyzacja, wchodzę, wychodzę, nie wyobrażam sobie, no tak bym chciał. 13 godzin, w ogóle czasami dłużej nawet popierniczać w jakiejś szmacie na japie. Nie dam rady. Ani psychicznie, ani fizycznie. Poniżające, a poza tym no jest to w opór szkodliwe, nie? Zeszłe wakacje czasami próbowałem, tylko nie mówię w życiu przez całą tą obsraną epidemię nie założyłem maseczki, ewentualnie chustę kowbojską zakładałem w zeszłym roku na mordę, ale no po paru minutach miałem i takiej dość, a żadnych maseczek takich nie miałem tego nawet przez sekundę na twarzy. Raz chyba do zdjęcia, ale też nie taką niebieską pieluchę też na pewno nie. Tak czy siak, no nie ma się czym szczycić, no ale tak tylko mówię w formie ciekawostki, nawet nie wiem, jak się przez to oddycha, bo nie próbowałem i no nie zamierzam. No ale ludzi widzę za tych szmat tylko wystają wielkie, przerażone oczy, jak przychodzą. Jak na nich idę w sklepie, to się cofają w ogóle. Ostatnio miałem awanturę lekką z dostawcą lodu. To pluł coś się, mówię, człowieku, no nie rozumiem naprawdę, co mówisz do mnie, no nie, zdejmij tą szmatę albo kończymy rozmowę, no bo bez kitu się chłop zdenerwował, się zapultał, to drgało mu razem z podbródkiem, tak śmiesznie nozdrzami to wciągał. Mnie tylko rozbawiała sytuacja, niby poważna była, no i nie ten, się uśmiechałem, bo mi się śmiać chciało, jak się tak nadymał, nie? Tak czy inaczej, no sytuacja wygląda tutaj coraz gorzej, też w ogóle, no nic, skoro jest 82% ludzi wyfastrygowanych, mamy 1500 przypadków dziennie, co w zeszłe wakacje było po 300, 400. W każdym kraju, gdzie jest opór ludzi wyfastrygowanych, rosną te przypadki na potęgę i oni się potem szczycą, że mają właśnie Mało zgonów, no ale to dzisiaj to w takiej Polsce, gdzie jest nic, nie was tutaj w samym Ontario dzisiaj podają, że niby zmarło na tego świra 15 osób, a w Polsce 3-4 osoby, gdzie połowa kraju jest w ogóle niedziabnięta. Śmiesznie też to brzmi, jakby zaprosić Izraelczyka do Polski i mu puścić kampanię naszą Ostatnia Prosta i by sobie zobaczył, by sobie pomyślał, jak to ostatnia prosta, jak połowa narodu jest w ogóle niedziabnięta wcale i u was jest ostatnia prosta, a u nas w Izraelu już 60% jest po 3 dawkach. A u was ostatnia prosta. <laughs> Widać, że to ściema, prosta jest przedostatnia albo przedostatnia i moim zdaniem za chwilę zaczną rekomendować podawanie na początku starym ludziom trzeciego strzała, potem reszcie i tak dalej. Na początku mówili, że to ma być w minus 60 stopniach, a teraz walą to po kościołach, w jakichś punktach tutaj w ogóle można wejść do każdej apteki i cię dziabną praktycznie od ręki, bez w ogóle, nawet nie będą pytać specjalnie, czy już to dziabałeś się wcześniej, czy nie. Wejdziesz do apteki, cię dziabną od razu, nie ma żadnych minus 60 stopni, upał jak cholera i tam nikt się teraz już nie przejmuje, jakiś tu w ogóle nic tu się kupy nie trzyma, w ogóle całe te restrykcje, tak jak mówiłem, no po jaką to jest cholerę, to jest niewytłumaczalne, nielogiczne i widać, że tu nie chodzi o żadne bezpieczeństwo. Przede wszystkim moim zdaniem chodzi o to, żeby jak, mam nadzieję w ogóle, że to chodzi o to, żeby jak najwięcej towaru sprzedać, a jeżeli to jest tak naprawdę, to teraz można robić co się chce już. Jeśli w Izraelu ludzie po tym, jak im wydano zielone paszporty i się czuli wolni, wspaniali i świętowali zakończenie epidemii i im po niecałym 4 miesiącach mówią, że te paszporty sobie mogą wsadzić w dupę, zasadniczo teraz już, albo się muszą dofastrygować na perłowo trzeciakiem, no to dalej się ludzie stoją w kolejkach i się po to zgłaszają, no to znaczy, że ludzie się nic nie uczą, staną w kolejce i po numer 4 i po numer 5. I tylko bieda może to zmienić. Póki mają z czego żyć, cały czas im żyją w strachu, żeby domek mieć, kredyt, samochodzik, wszystko pospłacane, dobrobyt utrzymać, wysoki poziom konsumpcjonizmu, to z pewnością się nie zmieni. Na razie protestów nie widać. Idę kupić kawałek Podwawelskiej czy coś. Akurat to jest sklep kanadyjski market, no to jest plus Kanadyjczyków, że mają swoje markety i akurat w tym markecie całe stoisko delikatesowe jest polskie, polskie kabanoski, polskie kiełbasy, polskie wędliny. Jak ktoś będzie kiedyś w Kanadzie, o ile w ogóle jeszcze będzie tutaj w tym zombie świecie co składać, to nie polecam kanadyjskiej kiełbasy, jest gorsza od epidemii ze 4 razy.
Jeżeli już, to do sklepu, to się Zehrs nazywa i jest stanowisko, pan tu otworzył sieć sklepów Sikorski i można kupić sobie polskich produktów, polskich wędlin i tak dalej. W każdym sklepie i każdy Kanadol wie, że jedzenie polskie jest najlepsze. Zresztą to mówiłem, jak wprowadzali CETę, że Polsce w ogóle nie grozi kanadyjskie jedzenie. Było 500 programów w telewizji i strachów, że nas zaleje kanadyjskie jedzenie, poumieramy od tej trucizny. No, akurat miałem rację. Jak mi ktoś wskaże kanadyjskie jedzenie w Polsce, to mówiłem, że to jest niemożliwe, bo kanadyjskie jedzenie jest 4 razy droższe, bo tu nikt nie pracuje za grosze. Rolnicy, no dość zamożni ludzie, dużo sobie za pracę na farmach ludzie winszują i to się przekłada na koszt produktu i to jest w Polsce byłoby niesprzedawalne. Chleb kosztuje 15 zł.
Baby, don't you prove me wrong this time.
No, witam ponownie. Jadę zobaczyć, czy nie ma gdzieś protestów, no ale coś mi się nie wydaje. Długi weekend, ludzie leniwi. W Toronto jest protest. Na pewno, no ale to jest niestety 350 km stąd. No to są minusy życia na totalnej wichurze. Spotkałem oczywiście pół mojej wsi w sklepie. Aj, pyta mnie kobieta, czemu ja chodzę bez szmaty na mordzie po sklepie. No to jej mówię, że dlaczego mam chodzić? No ona na to, żeby mnie tak jeszcze jakaś w miarę kumata, żebym innych nie pozarażał. No to jej mówię, to przecież macie te fastrygi wszędzie, to jaki problem, to się fastrygujcie i bezpiecznie jest. Ona mówi, że jest zafastrygowana. Ja mówię, no właśnie, ty jesteś 82% ludzi w Ontario jest, pewnie w tym sklepie są wszyscy zafastrygowani. To po co ja mam chodzić w szmacie? Ona, ale szczepionka daje tylko 90%, a nie 100. I jest 10% szansy na to, że nawet po zafastrygowaniu zejdzie. No i <laughs> nie ma sposobu, ręce opadają i no życie, tak jak tutaj zacząłem mówić, dużo ludzi, nawet proszę popatrzeć na prawo, jest tablica. Myj rączki, trzymaj dystans i noś maseczkę. I tak jest taka tablica za tablicą. Co chwila tu jest pranie mózgu 24 godziny na dobę. Tablicami, telewizją, wszystkim. I tak jak mówiłem wcześniej, dużo ludzi ma dość takiego świata, takiego życia. U niektórych wzbiera agresja, u niektórych wzbiera depresja. Ja jestem też po sobie zauważyłem, że jestem dość często rozdrażniony na tych ludzi. Jest to wszystko turbo przesadzone, a poza tym no te ich metody. No czym więcej wprowadzają tych metod, tym jest coraz gorzej zamiast coraz lepiej. Jakaś aberracja umysłowa, że ludzie tego nie widzą, nie? Co robili lockdowny, to było gorzej, no. Teraz w lato pozwalają wejść do takiego samego lokalu, co przedtem. W marcu mówili, że jak w nim będę, to umrę. Teraz w lato nie umrę. Za chwilę znowu będzie się okaże, że umrę, jak tam wejdę, bo sezon przeziębień prawdziwych nadchodzi.
Aberracja umysłowa. No i co ciekawe, teoria belgijskiego wirusologa, czym więcej fastryg, tym więcej przypadków. W Polsce mniej fastryg niż wszędzie i mniej przypadków niż wszędzie. W Kanadzie, w samym tylko Ontario dzisiaj prawie 2000 przypadków, a tu jest 14 milionów ludzi. W Polsce 300 przypadków. Na mały bardzo kraj, gdzie no ludzie o wiele bardziej mają w dupie te maseczki, lockdowny i tak dalej. Powinna być rzeź, nie ma. Czym więcej fastryg, tym narasta ilość. Jak to wytłumaczyć? Chyba że belgijski wirusolog miał rację. No ale jeżeli miał rację belgijski wirusolog, to mamy wszyscy przejebane, bo oni nas po prostu wykończą tym. Jeżeli ten świr będzie mutował w coraz gorszą wersję, no to z czasem każdemu z nas zostanie sprzedane coś bardzo mało sympatycznego. Nie? A to się na przykład oglądałem tam filmy o tych kilku liderach w Ameryce. Trzeba przyznać, że chłopy umierały do końca z klasą, bo tam są wywiady na kilka dni przed śmiercią ze szpitala i do końca przede wszystkim freedom, przede wszystkim wolność. Nie wiem, co to jest. Za kilka dni faktycznie chłopa chowali. Ale trzeba przyznać, że do końca z klasą i z fasonem, bez jojczenia, że o matko, co ja narobiłem, nie brałem fastryg. Przynajmniej z honorem. Tylko że to nam gówno da, bo jak nas wszystkich w kolei wyrżną, no to właśnie. No, nie ma dobrego wyjścia na ten moment z tej sytuacji, tym bardziej, że nie bardzo już coraz mniej wiadomo, o co tu chodzi teraz. Oby teoria belgijskiego wirusologa nie sprawdziła w 100%. A dzisiaj tyle, krótki taki filmik. A jeszcze taka ciekawostka, wlazłem do sklepu, a tu jest specjalne wózki, nawet jest tablica zrobiona, że wózki wyhand sanitizorowane. To już nie trzeba myć rączek, bo wózek jest wyfiołkowany tymi płynami. I stoją takie i specjalna tablica postawiona. Naprawdę do zwariowania. Proszę zobaczyć, zdjęcie zrobiłem. A jeszcze na koniec ciekawostka. Jestem cały czas w mieście. Za chwilę, z tego co widzę, zaczyna się mecz eliminacji Mistrzostw Świata, które będą już w przyszłym roku w Katarze. Zresztą w przyszłym roku też jest w ogóle Olimpiada Zimowa w Pekinie. Sensacyjnie, tam cały świat pojedzie nowemu bossowi i nowemu szeryfowi świata oddać pokłon. Uniżony, ale okej. A jeszcze jest taka sytuacja, że za chwilę zaczyna się mecz Polska-Albania w eliminacjach Mistrzostw Świata i tu mamy też na przykładzie nawet tego meczu absurd z tego świrowego świata pokazany. Jakby zapytać naszego zawodnika Mateusza Klicha, jak mu się podoba nowa normalność. Gra w Anglii na co dzień, został powołany na zgrupowanie w marcu, no ale nie mógł zagrać w meczach z Węgrami, Andorą i Anglią na pustym Wembley, ponieważ no, okazało się, że ma świra. Przeżył potworną epidemię, Jeszcze wtedy nie było fastryg, no ale go namówiono, żeby się wyfastrygował na perłowo. Wyfastrygował się chłop na perłowo w czerwcu, pod koniec maja dokładnie, przed Mistrzostwami Europy. Na Mistrzostwa Europy do Kacapi niestety pojechał wyfastrygowany, zagrał katastrofalnie, no ale to nieistotne. Benem Johnsonem go dziabnęli, po czym wrócił do Anglii, pograł chwilę, no i teraz mamy mecze tam z Albanią, bodajże z San Marino i znowu z Anglią. Znowu go trener powołał, no i go znowu <laughs> przetestowali, no i znowu jest ma świra, znowu po raz drugi już, czyli jest w przeciągu, mamy od marca do końca sierpnia, początek września, no to tam jest, ale tam było z kolei końcówka marca, czyli 5 miesięcy i w 5 miesięcy chłop dwa razy miał epidemię i jeszcze zdążył się wyfastrygować i tak grać nie może dalej i tak. No. 2021. I tyle. No tyle, że takiemu chłopu no może być przykro tyle, że se tam nie pogra coś, no ale pensyjka mu leci bardzo przyjemna, on tam się burzyć specjalnie nie będzie, no bo nie ma większych powodów ku temu. Nie będzie to pracownik Biedronki na przykład, który nie będzie chciał się zafastrygować niedługo i też na życzenie, to jest jakiś tam Lewiatan, Stowarzyszenie Przedsiębiorców, oni wystosowali do rządu taki apel, że oni muszą jako przedsiębiorcy teraz wiedzieć, kto jest w firmie wyfastrygowany czy nie, bo muszą wiedzieć, na kiedy podjąć zobowiązania względem klientów, czy się spodziewać lockdownu, co, czy tamto. I oni nie chcą lockdownu, no to jest w ogóle ten szantaż teraz emocjonalny. Fastryguj się, bo będzie lockdown inaczej. No, w Izraelu właśnie odwołali szkoły, zamknęli. <laughs> Na bajka. Więc ten Lewiatan zażądał od rządu takiego prawa, że oni muszą wiedzieć, kto będzie wyfastrygowany i będzie mógł każdy pracodawca odesłać niewyfastrygowanego pracownika na urlop bezpłatny na dowolny czas. Wyślą kogoś na 4 miesiące na urlop bezpłatny, to się pobiegnie fastrygować z pewnością, no ogólnie przesrane, no. U mnie na wiosce, tak jak mówiłem, wyfastrygowani są wszyscy, na razie nikomu nic nie dolega. Były tam na początku jakieś akcje, na razie wszyscy żyją, ale co to za życie. A jeszcze tutaj kolega podziękował za wspomnienie tam o knurze. Przypominam, że w linku tutaj też pod tym filmem jest link do drugiego mojego kanału na platformie takiej Rumble i tam jest 35-minutowe podsumowanie. Tutaj to było tylko 3 zdania, tam jest 35 podsumowanie minutowe tego knurzego podsumowania, więc sobie można zobaczyć. A dzisiaj tyle. Bye.